No ale to co to? 750 zł i co? Chcesz to podnieść do góry, a to ci wylatuje? Dziękuję bardzo. No ale bez sensu, bo cena jest podana w euro, a nie ma w Polsce.
Nie ma drugiej metki? Press, widzisz ten z tej strony musisz nacisnąć.
No.
Nie z tej. Wyłączyłaś telewizor. I tak patrzymy pod kątem siedliska. Mówię, może drzwi tam nowe wstawić, bo te już takie, co mamy, są liche. I no.
To poczekaj, zamknę się.
A zamknij się, dobra. To nara. O, weszło i nie ma jej.
Dzień dobry, dzień dobry! My w trasie krótkiej, ale zawsze to coś. I dziś mamy cenę paliwa 9,5, 5,99.
Poniżej szóstki.
Jest nieźle, a gdzie dzisiaj Was zabieramy? Całkiem blisko, bo do manufaktury. Zobaczymy, jak tam przygotowania do świąt, jakie wystawy, jakie fajne rzeczy świąteczne. Jeśli nie zabronią nam nagrywać, wiecie. <laughs> Nie zrobią chyba powtórki z Agaty meble. A tu mamy Makro też. Ktoś nas wysyłał po jakieś produkty kiedyś do Makro.
Pamiętam, jak to makro otworzyli, to ja nie mogłem za bardzo do tego makro wchodzić, bo tam musiał być odpowiedni wzrost, chyba 1,40 m, coś takiego, no.
No to trochę już istnieje to Makro, nie? Trochę wyrosłeś przez ten czas.
Ze 30 lat.
Jedziemy, ale droga masakra, dziurawa.
Jesteśmy w LEROY MERLIN. Co w tym roku w modzie jest, o? Bo w tamtym roku dziadki były.
To samo.
Też są dziadki. Ale są jeszcze renifery takie.
Dziadki tylko. Ale dziadki są bezcenne.
My mamy choinkę, nie?
Mamy.
Tą składaną ABC. Jak będziecie chcieli, to wam pokażemy, jaką składamy.
419 zł i glancier 180 cm.
Ale kiedy ci się taka podobała z tymi białymi takimi śnieżkami.
No podobała mi się. Taka też mi się podobała, ale to chyba się sypie. Drogie choinki, nie? Taka mi się podoba, to jest gęsta, no.
Taka gęsta, nie?
150 cm, 405 zł. To mi przypomina takie dzieciństwo, nie? Takie... I 600 za coś takiego?
Monia, musimy kiedyś zrobić święto na siedlisku. W dalekiej przyszłości mówię, nie?
Boże, zachowa.
Jakąś żywą choinkę.
Z lasu naszego byśmy poszli ściąć.
No, wyciapię, no, jakimś scyzorykiem.
Dla ciebie, Piotrusiu?
Ile taka mała? Pewnie ze stówę. O nie, 5 dych.
Nie, 45. No spoko, no to takie większe, znaczy większe choinki, takie o 1,50 m, no to tak powyżej 300 zł by trzeba było szykować.
Patrz, ta 750.
No to jest chyba jakaś jodła chałka. O!
Już jest mniej warta.
No ale to co to? 750 zł i co? Chcesz to podnieść do góry, a to ci wylatuje? Dziękuję bardzo.
Szliśmy z Leroya, tutaj przed wejściem taki pawilon ogrodowy.
Pawilon ogrodowy, no ale ten to jest, wie.
O, tak wygląda tutaj w całości to. Ty 12 tysięcy, tu 13.
Ale zobacz, sobie ustawiasz dach jak chcesz.
O.
O, widzisz? Dobra, bo podliczą cię zaraz tutaj.
Nie, no ale tu jest jakiś mniejszy.
Nie, to jest za duże dla nas.
Ale jakbyśmy sobie ten saunę ogrodową, no.
Saunę?
Chodź, wejdziemy.
Działa?
No jak działa? O Jezu, popisali, no normalnie.
Tutaj nawet?
Jak, ale fajna, jakbyśmy kiedyś dziadek na stare lata sobie na siedlisku tam osiedli, byśmy se w piecu napalili, byśmy się grzali te stare kości, nie?
No to może tak.
I jeszcze byś mi zrobił balię tam do morsowania i później sauna.
A ile taka sauna? Aha. To basenu nie będę zwijał.
O, no.
16, 17 tysięcy prawie. Tu zbijemy z desek od palet i Homla, kolejny sklepik.
Tak, tak. Ja bym chciała jeszcze kupić dzieciakom pościel. Znaczy dzieciakom już kupiłam, ale mi się spodobała, że ona bardziej nam by pasowała, nie?
Aha.
A dzieciakom byśmy coś znaleźli takiego fajnego.
O, tutaj też dziadki są, ale takie niekolorowe. 8 dych.
Tą pościel oglądałam na ich stronie, ale na ich stronie są wyprzedaże i mimo to jest minus 30. Więc ja sobie coś upatrzę tutaj, a zamówienie sobie złożę przez stronę i mi przyślą.
Mhm. Co tam oni się znalazłaś?
No, że tutaj jest też finał wyprzedaży i ta pościel, która tutaj jest za 99, już jest 69,30 i teraz jest pytanie, czy jak ją dodam właśnie do koszyka, czy jeszcze mi naliczy, czy to już jest ta cena po tej obniżce. Aha, okej.
Co ty tam masz za 458 zł w tym koszyku?
A no,
Ja muszę przejrzeć ten koszyk, panie.
pododawałam sobie różne rzeczy, a to jest właśnie cena.
Aha, dobra. Ja ci zabiorę ten telefon, bo to jakieś głupoty widzę są.
Nie będziesz mi mówił, jak mam żyć. Ty masz nie wiedzieć wszystkiego. Czyli tam po prostu na stronie już jest od razu ta cena.
Od razu. To nie było w tamtym roku. Coś nowego.
Myszki nie... A ten facet?
Krasnal.
Jesteś bezcenny, czy jesteś cenny? 150 zł.
No ale porządny gość.
No gość tak.
A nogi mu się chowają?
Tak.
O. Zobacz tu jaka babcia.
Nie lubię, boję się tu takie straszne.
No tak, tak. Te lalki to tak.
Poszewka na poduszkę, taki prezencik. 50 zł. Takie pieski świąteczne.
A jaki rozmiar?
No taki nasz, a nie 160, my chcemy 140. Promocja 2+1 za grosz na wyprzedaży i tu jest cała taka strefa tych produktów.
A, no to tu spędzimy chyba więcej czasu znowu.
Złoto, szukam dalej szczypcy. Ców.
Takie.
O,
Złote byś miała. Wszystko by pasowało do tej kuchni znowu. Nie, jakieś takie nie, bo one muszą być tutaj na zawiasach, wiesz, takie.
nieporęczne takie. Mhm. Manufaktura już przystrojona, świąteczne, pierniki, piernik, laseczki, choineczka. Już czuć magię świąt. Powolutku wyprzedaże.
Minus 50, minus 20. Wejdziemy do Sinsaya zaraz. A w Sinsaju już można się szykować na Sylwestra. Spodnie. I takie spodnie kosztują całe 80 zł. Sukienka 70. Taka biała, świąteczna, elegancka. Zobaczymy. Ona też 80 zł. Z tyłu wiązana na kokardkę. Taka luźna, nieopinająca. Na świąteczny prezent. Można też się wybrać do apartu. Tak się prezentuje. Można też coś tańszego. I jest w czym wybierać. Po prostu przyciąga oczy. Mi się te wzory drzewka podobają. O, rabaty w Apart Diament Club minus 15 przy statusie Platinum, przy statusie Gold minus 10. Oferta zegarków. To jeszcze jakieś promocje są. Czyli grudzień dobry czas na wydawanie pieniążków. Wyprzedaże, promocje. I wchodzimy do Home&You święta. Na drugą rzecz minus 90, 40 zł. Taka poszewka na poduszkę. Wyprzedaże już się pojawiają. Taki aniołek. 55. Wielonek, świecznik 27. Chatka z piernika 118. Elektryczna. Jaki piernik. Talerz do serwowania 80 zł. Taka głowa Mikołaja. Można tam pierniczki schować za 89. Na jakieś orzeszki czy coś 35 zł. Już tak nic mi specjalnie nie przypadło do serca, żeby kupić. Dozownik na mydło to 60 zł. Na płatki kosmetyczne na przykład stówka. Wanilia tabako, świeczka 35 zł. Niefajny zapach.
Do Smyka teraz weszliśmy, proszę państwa. O, tu dla naszych dzieci akurat takie są atrakcje. Nie no, to piankowe.
Ej, piankowe sanki
Znaczy nie no, tam jest ten metal normalnie, ale wyścielany pianką.
170 zł.
Widzisz? My musieliśmy się na takich męczyć, a teraz dzieci mają miękko pod tyłkiem.
A ja worek, siano i do przodu, a teraz mają poduszki do ślizgania za 7 dyszek.
Co to jest? O kurde. No widzisz, a kiedyś się na takich silnikach jeździło, nie?
No.
Ja tu takie sanki lubiłem z oparciem.
Na święta jakbym ci taką niespodziankę dała w prezencie.
Na co ja sobie mam to założyć?
No jak na co? Komu? <laughs> No!
A komu? A, że ty tu z podtekstami takimi do mnie, że coś tam się ten...
No! No!
Nie, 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 ty się zastanów dwa razy nad tym tematem.
Nie łykniesz tego? Nie pokochasz jak swoje?
Nie.
<laughs>
Ręczna robota to jest, nie?
Tutaj ten Mikołaj 189.
I samochód fajny.
No, ładne. 108. Wiesz, komuś na prezent dać, to fajna sprawa.
No, fajnie, fajnie.
Aniołek 180 zł. Mikołaj z berłem. Zobacz u góry.
Ciastek.
Ciastek.
Na rynku manufaktury jest lodowisko jak co roku.
Nie wiem, czy idziemy w tym roku z dzieciakami na lodowisko, ale kryte takie.
Pewnie pójdziemy tam u nas na osiedlu, nie?
Przez to chyba już z każdym rokiem, że opatrzyło się, ale też, że nie ma śniegu i te święta tak tracą, zawsze już tak było biało i wtedy ten klimat już był taki w pełni.
Opatrzyło się. Musimy się wyprowadzić w Karkonosze albo na Pomorze, wiesz?
To wtedy tam sypie.
Tam jest śnieg, tak.
Aha, w centrum nie.
Nie, w centrum nie.
Albo może chociaż wyjechać w tym okresie.
No gdzieś można by wycieczkę zrobić.
O, za śniegiem w poszukiwaniu świątecznego śniegu.
Wyszliśmy na rynek manufaktury, bo po prostu w tych sklepach to tak gorąco jest. Zobaczmy lodowisko, jak wygląda. Nie wiem, czy to już czynne, czy nie. To czynne, ale chętnych nie ma. O, dziadek jest.
Siema, jak ci tu zimno, nie? By ci jakiś szalik dali, coś. Idziemy do Primarka?
No idźmy.
Darek, dzięki.
Strefa prezentów. Primark. Co tu jest w tym sklepie?
Wszystko.
Wszystko i nic. Pamiętasz bajkę? Grinch? Świąt nie będzie?
Aha. Powinni zrobić bluzy z Kevinem sam w domu. Znalazłem taki sobie sweterek dla Natalusi. No ale bez sensu, bo cena jest podana w euro.
Czy to powinni w polskiej podawać?
15 euro. A nie ma w polskich.
Nie ma drugiej metki?
No nie ma, no.
Na rękawie? Nic? Nie, no nie problem sobie przeliczyć, ale powinno być w polskiej podawane.
No to jak tutaj jest? 60 zł, tak? A ja chciałam ten ze Stitchem świąteczny. Tutaj ceny nie ma przy Stitchu. No i bez sensu.
No to przyzwyczajają nas do euro.
Myślisz?
Strefa świąteczna.
Taki worek Mikołaja, pod choineczkę taki podkład.
O, to na dużą głowę to jest czapka jakaś.
Nie, to pod choinkę 50 zł rozkładasz na dole, jak masz żywą, żeby ci nie oblatywała. Pod sztuczną też możesz, fajnie to wygląda. Worek to za mały na prezenty, nie? Chyba że same koperty ja przyjmuję, to akurat.
Trochę kasy byś tam upchnęła.
To dla ciebie taka podpowiedź.
Tu proszę bardzo, jakbyś sobie taką torebeczkę zawiesiła.
Patrz, idealnie kolorystycznie pasuje.
No widzisz, ja potrafię dobrać.
No. Ile ta toreba? Za ile chciałeś mi zainwestować?
6 zł.
6 złotych.
No widzisz, nawet za dychę to 4 bym ci dał jeszcze w gratisie do równości.
No. Dzięki.
Co to jest?
Kupujesz sobie węża i cię grzeje.
To jest termofor?
Termofor, no.
Ale kształt dziwny. Rzeczywiście jest to nakrętka.
Dziwnie.
To sobie możesz wokół szyi owinąć i ci będzie grzało.
39 zł. O no, jakby zimno ci było, to patrz, sam raz.
No, zobacz, tu masz tą wstążkę taką.
I kto ci powie, że to? No, elegancko.
I na prezent jesteś zapakowana.
I rozgrzana.
<laughs>
<laughs> Na siedlisko taki szlafrok, piżama, to byśmy nie musieli tam grzać.
Wiesz co, to byś musiała te wszystkie kupić i założyć na siebie, żeby ci ciepło było tam.
Nie! To i te ciapcie i bym się nie ruszała. Ty byś mi wszystko donosił.
Właśnie musisz się
Nie, byłoby mi ciepło.
Na siedlisku to musimy pomyśleć o jakimś ogrzewaniu, żeby zrobić tam święta kiedyś.
To ty pomyśl, ja nie będę myśleć.
Jak prezenty dla zwierzaków, zobacz.
No, sobie gryzie może takiego Mikołaja.
A to co to?
Ubranko dla pieska.
<laughs> No ale śmiesznie. Zobacz, jak psa można ubrać. O, to też dla zwierzaka? Nie, to dla człowieka małego. I strzela, jaka cena grzańca w tym roku?
Nie.
Dwie dychy, ja mówię.
15.
Tak? A, kurczę. Trafiłaś, 15.
Trafiłam. Nawet dla dzieci jest.
No, czyli dla nas, bo bezalkoholowy.
No. Jeszcze nie czuję tego świątecznego klimatu na grzańca.
Bo śniegu nie ma. Tutaj możesz sobie pograć.
A ja nie grająca jestem.
Na Nintendo.
Państwo chcieliby spróbować zagrać?
My tu nie, my tu nie.
Czemu nie?
Ale bardziej dla dzieciaków. Nie wie, jak pad
Czemu nie
Ale w kręgle
trzymać.
Ja nic nie ogarniam.
na przykład.
No.
Ale nie, to nie trzeba ogarniać. To się rusza.
Samo się rusza?
Znaczy samo, na przykład w kręgach to trzeba joystickiem po prostu jakby się kręglem rzucało.
No i które ciągnie?
Obojętnie. To jak? W kręgle?
Kręgle, no może to ogarnę.
No to rzuć sobie.
Czekamy, żeby nie ukłócić. I teraz joystickiem przesuwamy prawo, lewo, wybierając postać, którą chcemy.
Weź sobie blondynę.
Tam dziurny. No to ta była siwa, nie wiem, to ja...
Poszło, patrz, okej.
Skanuje mnie. Znowu dwa palce.
Już skan twojego ciała poszedł gdzieś tam na serwery.
Aha.
Press, widzisz? Ten z tej strony musisz nacisnąć.
No.
Nie z tej. Wyłączyłaś telewizor. <laughs>
Prawo, lewo.
Jeśli pan miał jakieś beztalencie, to myślę, że pobiłam. Nie, idziemy,
Nie, nie,
Nie, patrz, nie,
nie robię... Aha.
nie, jeszcze nie, bo się wyłączy po prostu
wyłączył się.
Dobra.
telewizor. Niech pani chociaż spróbuje raz, prawą ręką. Na szybko tutaj prawo.
Jestem ja.
Tak, i tylko pani pokażę. Bo tutaj są zasady.
No.
Tym, ruszamy prawo, lewo.
Aha.
Cały czas. O.
Tylko tym padem nie rzuć w telewizor.
<laughs> Dlatego jest tu, wiesz.
Dobra.
Dobra, pobawiłaś się?
Nie. To nie dla mnie.
No, prawie wszystko strąciłaś, no. No, to tak można czas stracić w galerii handlowej. To teraz do samochodu wsiadaj.
Oj, to bym odjechała, panie.
<laughs> I odjeżdżamy. Empik, proszę państwa, teraz. O, tutaj czuć święta.
Cukiereczki. I co? No i cukiereczki tu wrzucasz, nie?
No tak, bo to takie nawet cukierki.
No 30 zł.
3 dychy.
Chyba z tych dzisiejszych sklepów to najdroższe 35 zł.
Co najdroższe?
Sklep Home&You wyższy.
Homla.
Nie, Homla nie, bo ma Home&You, no.
A, Home&You. A, to mnie tam nie było. Coś tam te świąteczne tutaj zakupy nie idą i weszliśmy do Leroya jeszcze raz. I tak patrzymy pod kątem siedliska. Mówię, może drzwi tam nowe wstawić, bo te już takie, co mamy, są liche. A te wyglądają porządnie. No i cena też nie jest zła. A wydawało mi się, że drzwi teraz nowe to 3000 to minimum trzeba szykować. No ale to fajnie.
No musimy coś pomyśleć.
Zamek taki porządny. I no...
Tu poczekaj, zamknę się.
A, zamknij się, dobra. To nara.
To musisz ten.
One są nie...
No są źle są postawione tylko tak.
No otwórz mnie.
O, weszła i nie ma jej.
A, czary mary.
No tu się pojawiła.
<laughs>
No fajnie.
Nie, no tak do tysiaka to jest temat do przemyślenia, bo tak 2-3 tysiące to niekoniecznie mi się podobało.
Wiesz co, Monia, ci powiem? Przez to, że my na tym siedlisku tak dużo czasu spędziliśmy, to ja się lepiej czuję w takich sklepach niż teraz w tych z pierdołami świątecznymi, no.
Z tych pierdołami świątecznymi. Tym bardziej, że są tu jeszcze te różne takie rzeczy i no, że trzeba to po prostu odkurzyć, powyciągać i będzie dobrze.
Przecież nakupowałaś tego w ostatnich latach tyle, że...
Te są ładne i to jest ile?
Ja ci powiem...
100 złotych różnicy. I te są takie...
Ale z szybką taką.
No to co?
A widać coś? Ty, a to jest taka lustrzana szyba.
No tak.
Zobacz, z tej strony nic nie widać.
Ej, te mi się bardziej podobają.
Fajne. Chyba wymienimy te drzwi w tym roku.
W przyszłym, wiosną.
No w przyszłym, no na wiosnę.
Te mi się najbardziej podobają tak wizualnie.
No.
One są zewnętrzne, nie?
No właśnie.
Zewnętrzne, bo to nie jest tak, że do bloku, do klatki.
Nie, nie, to są wejściowe, tak? To nie są, bo to są jeszcze są takie... My co mamy teraz na siedlisku, to są wewnątrzklatkowe.
No właśnie, a ja takich nie chcę.
Dlatego one się nie nadają się na dwór, no nie? A te są zewnętrzne drzwi. I widzę, że do tysiaka to spokojnie można kupić. Chodź, inny zobaczymy jeszcze.
No tu już są za 2600, to już nie.
Te mi się nie podobają.
Tutaj już
Kurczę, czemu one aż kosztują 5700? Co one mają takiego, co...
stalowe.
No to są takie, zobacz, jakby do klatki schodowej, nie?
Ale to jest 2400, a to 5700 z taką wstawką.
A,
No te już mi się ciemne nie podobają za 1500. Tamte najbardziej jasne. Zobacz, podobny kształt, tylko tamte są ciemniejsze i bardziej
nie. No, a te 2600.
stalowe. Zaraz, te są stalowe, te są stalowe.
Mhm.
Zobaczymy, co jest z tamtymi.
Co jest z tamtymi, nie?
No te też wejściowe za 3. No dlatego ja z takimi cenami 2,5, 3 się spotkałam.
To chodź, zobaczymy, o co z tamtymi chodzi. No to też jakoś do przełknięcia, no nie?
No tak do 1500 na drzwi wejściowe.
No 1300 tutaj, no.
Aha. Żeby wtedy było bez tej szybki. Boisz się z tą szybką, że coś się może stać.
Nie, nie, też szybka jest okej, no przecież to jest hartowana pewnie szyba. No stalowe też.
A co to grubość tej stali, czy coś?
Grubość 56 mm grubość. Ale myślę, że wystarczające by to było na siedlisko.
No.
System jednego klucza, waga 40 kg, 56 mm, czyli tam 5,5.
A co zamawiasz lewe, prawe?
No tak, tak.
A chodź zobaczymy tam, jaka grubość jest tamtych. Bo tamte to były takie same jak te, tak? Tylko że 2,5 tysiąca kosztowało. Tutaj są.
Mhm. No i jaśniejsze te.
A, grubość 72, widzisz?
A tam 50 coś.
Tam 56, no.
Czyli 20 mm grubsze.
Czyli pewnie wypełnienie jest inne, coś w tym stylu.
No te są bardziej cięższe, to tutaj szersze też, nie?
No bo no właśnie to jest 76, a tam jest 56.
A tamta właśnie...
No.
No i to już od razu jest ten. I tutaj jeszcze jest takie czarne 90, bo my też chcemy coś z 1500 na 1200.
My tam mamy 90.
90, no. I te też są fajne.
Ale to są wszystko, wiesz, w jednej cenie, tak?
Ale te też są fajne z taką tą, bo my byśmy chcieli, wiesz, kolor domu jakiś tam, nie? I które bardziej by pasowały. Czy ciemne, czy nie, jak już zdecydujemy. Ale te... O!
No, cię klamka złapała.
Kurde! <laughs> Weź ty.
I to te za 3000 cię złapały.
No one chcą do nas.
A my nie chcemy ich.
To metalowe tutaj tak dziwnie odstaje w tych drzwiach, wiesz? Coś jakoś tak.
A nie wiadomo jak w tamtych. Nie, tamte mi przypadły do gustu, te pierwsze.
Nie. Tak. To teraz znowu mamy do myślenia. A te są za 949 i też fajne, proste, tylko czy to są też zewnętrzne?
A też zewnętrzne.
Też są ładne.
Też są spoko. A te szybko mi się spodobały.
Te są z 1000, ten czarny pasek też daje. Jakoś te bardziej. Wiesz,
No, ja myślę, że ta szybka to jest przezroczysta, a ona jest, to jest lustrzana.
taka zadymiona, lustrzana. Może coś tam nie.
Tak. Nie widać nic, nie?
Nie widać. Tutaj tak, albo...
A, bo widzisz, to jest podwójna szyba.
Tak.
Z tamtej strony widać, a z tej nie.
Ale to co, musielibyśmy też ościeżnicę, wszystko?
No to jest z ościeżnicą wyposażenie. Ościeżnica, próg, klamka i dwie wkładki. To jest całość. Tamto musimy...
Aha, myślałam, że dodatkowo by trzeba było.
Nie. Tamto musimy zlikwidować ościeżnicę, całe drzwi wywalić i te wstawić.
No właśnie. No więc...
Gotowe z ościeżnicą. Bo te zewnętrzne drzwi są z ościeżnicami, no nie?
O, to już... No właśnie. No to chyba dobra cena.
Po prostu całe to jest, tak?
My to potrafimy wybrać.
Już nas tu oznaczyli, nie? Najtańszy. Co nie znaczy najgorszy.
Jest jeszcze kwestia taka, dowiedzmy się, czy te drzwi to są jakieś chwilowa promocja, czy o co chodzi, czy ta cena jest stała.
No, może się dowiedzieć. Jest tu ktoś?
No tutaj jest jakiś...
Czy albo zobaczyć sobie na stronie Leroya.
A co to strona ci powie?
No, że promocja na przykład trwa, no ale tu nie ma żadnej naklejki, że promocja.
No nie, no tu nie ma. Po prostu najtańszy od ręki.
To nie jest dostępne na zamówienie.
No. Bo jakbyśmy, wiesz, czekamy, jak się majster od okien odezwie, wszystko opłacone, mija już czwarty tydzień. No ja zadzwonię w poniedziałek tam i by się od razu te drzwi tam zawiozło.
Nie wiem, czy by się...
Bo czym byśmy to przewozili?
Trzeba by pewnie transport.
A nie lepiej kurierem? Na Leroyu jakoś takie można zrobić zamówienie?
No jest transport, tak. Jak przecież kiedyś zamawialiśmy pierdoły wszystkie.
No to z Castoramy, z Konina nam przywieźli.
No tak, to tak samo mogą z Konina przywieźć to.
No ale to szkoda same drzwi, może jeszcze coś będziemy potrzebować. To tylko trzeba dowiedzmy, czy na wiosnę to będzie. <laughs>
Wiesz, no Jak nie te, to jakieś inne, ale w tej cenie można kupić, nie?
Ale no te mi się najbardziej tak wiesz. I wizualnie, i cenowo. Dobra, nie ma co kminić. My pomyślimy, a wy się dowiecie z czasem.
Czas pokaże. Ja patrzę na stronie, czy są. No są. I wziąłem tutaj, dodałem do koszyka.
A koszt dostawy zero.
I koszt dostawy 0 zł.
Uja. Jestem w szoku. No to coś chyba nie tak. To nawet jak zamawialiśmy łóżka.
No nie.
No, zamawialiśmy miesiąc, półtora miesiąca temu łóżka.
A tak, ale kiedyś...
I zapłaciliśmy 170 zł za dostawę.
A, tak, a pamiętasz, my kiedyś zamawialiśmy płyty, karton gipsowy na siedlisko, ale z Castoramy.
No tak, tak.
A to jest Leroy. I oni tu mają dostawę za darmo. Według tego, co mi się tu wyświetla.
No to już w ogóle byłoby super. Liczyłam się gdzieś tak z 200 zł minimum, nie?
No tak.
Z dostawą. No to jest fajne rozwiązanie. Plus jak na razie dla Leroya, jeśli to naprawdę faktycznie tak działa.
No dobra. Temat do przemyślenia, bo tak z tymi drzwiami się biliśmy z myślami, czy to wymieniać, czy nie. Ale tak...
No i ten transport i to wszystko i to takie było spod manufaktury. Pozdrawiamy Was serdecznie. Do następnego miłego.
Bajo.
Bye!